And so I cry sometimes when I'm lying in bed just to get it all out what's in my head. And
Siema ziomki, ziomalki, z tej strony Krystus, witam was serdecznie w programie Loading, a dzisiaj pogramy sobie i ogólnie spojrzymy na Counter-Strike Global Offensive, chyba dobrze czytam, tak? Counter-Strike Go, w skrócie. Dostałem betę od kolegi, troszkę to zajęło mi czasu, ale udało się wreszcie, wybaczcie, że tak późno. Zagrajmy sobie może w wyścig zbrojeń, bardzo podoba mi się ten tryb na mapie, no na tej już grałem, więc zagrajmy sobie na tej i będzie czas, żeby sobie tak właśnie pogadać. Średnie boty gramy, ja nie jestem jakiś bardzo pro, średni to jest taki w porządku poziom. No to tak, co tu dużo powiedzieć o Counter-Strike Go, będzie to następna część, bo jeszcze nie jest w sprzedaży, to jest wersja beta, musicie tam specjalnie sobie szukać, żeby móc sobie zagrać wersję beta, ale mi się udało. To jest zwykły Counter-Strike, nasz kochany, dobry Counter-Strike, czyli coś, czego ja może nie tyle co byłem wielkim fanem, ale w grę bardzo, bardzo zawsze lubiłem grać w całą serię Counter-Strike. Chyba najbardziej, szczerze mówiąc, podobał mi się Source za grafikę, a ten bardzo podoba mi się przez to, że no silnik graficzny jest to po prostu boski. Postaram się tutaj tak nie lamić. Jest pierwszy kill już. A i już zabójcy. Jest naprawdę dobry Counter-Strike, taki nasz, starszy. Postaram się... Oj! Postaram się tu mówić i wczuwać się. Tak, mecz rozpoczyna się za, to był taki przedsmak tego wszystkiego. Jeszcze raz musimy latać i zabijać pierwsze kille. Counter-Strike. Nasz stary, dobry, kochany Counter-Strike, jak już powiedziałem wcześniej. Aj, ja nie prezentuję w ogóle skilla, więc nie hejtujcie. Stary, kochany, dobry Counter-Strike na bardzo ładnym silniku graficznym. Fuck yeah! Wydane przez studio Valve. Dobrze czytam Valve? Ajajajajaj, kocie, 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 chodź tu wracaj. Tak, mamy go, mamy killa. Wydane przez studio Valve. Wybaczcie, jak tak się powtarzam, ale naprawdę tutaj jest mała mapa i dosyć spora akcja. Tak, mamy sukinsyna. Zjazd na spawna. Dobra, niestety. Wydaje się na to, że Valve zrobił naprawdę kolejną dobrą część tego Counter-Strike'a. Mi przynajmniej gram w to od niedawna, a wywarł na mnie już bardzo duże wrażenie i bardzo mi się spodobał.
Więc zobaczymy, jak to będzie. Aj! Tutaj się muszę trochę wziąć do roboty. Błagam, nie hejtujcie mnie za to, jak gram. Ja tutaj staram się przede wszystkim wam pokazać tą naprawdę fajną gierkę. Aj, no strzelałem mu po głowie. To nie fair. Counter-Strike jak zawsze opierał się trochę na losowych trafieniach. Ale to tylko Counter-Strike. Boty nie są... Boty są średnie, powiem wam, a sprawiają całkiem sporo problemów. Nie wiem, ile będę w to grał. Specjalnie zobaczmy, która jest godzina. 50, 18. Gramy jeszcze. Myślę, że ten odcinek potrwa za jakieś 15 minut. Co tutaj chcę dodać? Nie będzie jeden odcinek, tylko parę z Counter-Strike Global Offensive. Chcę wycisnąć trochę z tej gry. A nie mogę dobrego streaka złapać. Chcę troszkę wycisnąć więcej z tej gry, z tej bety. Nie wiem, ile ona potrwa. Fuck yeah, kill. Wracaj tu, szmato. Szmata, szmato, szmato, szmato. Nie wiem ile... Nie wiem dokładnie, kiedy wychodzi. Zobaczcie, zapomniałem się dowiedzieć. Aj, strzelba z tyłu. Zobaczcie, ile miał życia. Ten mały paseczek tam przedstawiał jego życie. Yeah, a mamy teraz taką automatyczną strzelbę. Bardzo podoba mi się ten tryb. Nakręcę raczej ze wszystkich trybów i coś z ludźmi. Teraz włączyłem sobie bota, żeby móc sobie tak pogadać z wami. Tak ogólnie to bardziej potem skupimy się na graniu takim już typowym, gamingowym. Tutaj chcę troszeczkę pogadać. Co mi się podoba w tym Counter-Strike'u bardzo. Wspominałem o silniku graficznym. Naprawdę pierwsza klasa. Znaczy pierwsza klasa. Nie jest jakiś specjalnie wybitny, ale naprawdę fajny. Fuck. Aj. Tryb tutaj, jak wiele się domyśla, jeżeli graliście w inne Counter-Strike'i, a podejrzewam, że graliście, bo dość <laughs> bardzo popularna gra. Myślę, że nie da się nie grać w CS-a. Fuck. To polubią tą grę, bo tutaj mamy taką ten fajny tryb, który zawsze mi się podobał. Mianowicie wyścig zbrojeń. Strzelbą z dalekiej odległości, fuck. Dobra. No i czasami kursor mi ucieka, mam naprawdę straszną myszkę. Dopadnijmy szmatę. Yeah. Dwie bronie pod rząd. Rzadko udaje mi się takiego streaka i 5 hapa. Już się skończył streak. Nie jest to łatwe, no. To jest tak typowy CS, często się tu ginie.
Dobra, zejdźmy sobie na dół. O, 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 terroryści. Jakoś zawsze bardziej wolałem grać kontrterroryst. Aj, no przejechałem mu po twarzy, nic naprawdę. Wybaczcie telefon. Poczekajcie, wyciszę sobie tylko. A, i przy okazji kogoś zabiliśmy. Dobra. <laughs> Lol. Kałach! To jest chyba najfajniejsza broń z całego CS-a dla mnie. Moja ulubiona. Jaram się kałachami, naprawdę. Od zawsze. A, i po kałachu. Dodali sporo nowych broni. Tak, mamy teraz różnorodność większą. Oj, kurna. Strasznie opornie mi to idzie. Mamy dwie mapy na tej becie. Jeżeli graliście, to już wiecie. Jeżeli nie, to wam mówię. Też pokażę. O, już snajperkę mają. Jeden hit i po mnie, więc muszę uważać. Kurwa. Wybaczcie, ale wkurwia mnie jak lamie. O, też szmaty, chodź tu. Dobrze, mamy snajperkę, taką sraką, ale mamy. Postrzelajmy sobie z dystansu. No wyjdź, kochanie. Co za szmata! Niech ja go tylko dorwę. No i z daleka spróbujmy. Kampią też szmaty, widzicie? Komputera kampi. Kurwa. Spróbujmy stąd. Aj, coś ciężko to pójdzie. Tak, udało się. Tą też broń bardzo lubię. Bodajże to jest AUG? Tak, bodajże to jest AUG. Tak, snajperkę mamy. Będzie sobie teraz można postrzelać. Aj, dałem się zrobić. Trzeba iść szybko w lewo, bo oni tam będą. No nie wierzę, nie mogę go trafić. Dzięki, stary. No, come on, wyjdź ktoś. Nikt, naprawdę? No nie wierzę. Jest, udało się, ludzie. Nie wiem, ile to będzie specjalnie trwało. Ale w ogóle piszcie, piszcie, jak wam się podoba CS. Jestem bardzo ciekaw waszych opinii. Bardzo, jak wam się to podoba. Czy jesteście bardziej takimi oldschoolowcami i nie zainteresujecie się Counter-Strike'iem Go. Tak, teraz mamy pistolecik. Tutaj raczej tak wszystkie po kolei bierzemy sobie klasy. Rozumiecie, pistolety, karabiny, snajperki. Tak więc piszcie, jak wam się podoba CSGO. Go, go, nie wiem, jak się na to mówi w skrócie. Nie wiem, czy mogę mówić go. Yeah. O, ale gniotę. Aj, 9 HP to mało można zrobić. Która jest godzina? Okej, jeszcze trochę. O, ktoś mi dupę uratował. Dzięki, boty. Spróbujmy ich od tyłu tu zajść. Aj, już na tego nie starczyło. A też miał mało życia, sami widzicie. Yeah. Desert Eagle. Fuck yeah. To nasi, to nasi. No, chyba nie ja go zabiłem, a nawet mnie zabili. O, jestem chyba całkiem z przodu. Oj, coś klateczki tu spadły. Dobra, ogarnąć się. Nie spadać mi tu w materiale z CS-a nowego. Aj, na spawnie, ten już z kosą biega. 5 HP. Aj. Tego z nożem najłatwiej jest zabić. No i teraz my sami mamy nóż. Spróbujmy. Aj, ktoś ma snajpę. No tak więc przegraliśmy. Dobra. Więc tutaj kończymy sobie materiał z Counter-Strike Global Offensive. Piszcie, jak wam się podobało, co sądzicie, tak jak wcześniej mówiłem. Trzymajcie się, pozdrawiam was, subskrybujcie, lajkujcie. Na razie.